Witam wszystkich. Minęły 2 tygodnie. Pokażę Wam, co zrobiłem przez te 2 tygodnie. Dzisiaj będziemy wymieniali okna tutaj, te na froncie. Wejdziemy do środka. Podłogi oczywiście nie ma. Jedno okienko wymienione. Na gotowo. Tu następne okienko. Dzisiaj będziemy wymieniali te dwa. Idziemy dalej. Łazieneczka rozwalona. Wanna jeszcze nie wyjęta, bo to jedyne miejsce, gdzie można się umyć. Tu będzie trzeba baterię wymienić. Tutaj poprzerabiamy, jakieś półki porobimy w okienku. Idziemy dalej. Kuchnia oczywiście rozwalone wszystko. Ściany ponaprawiamy, tylko elektrykę będzie trzeba najpierw zrobić. Porobimy elektrykę, bo tu jakieś kable poznajdywałem. Tu jakiś kabel. Będzie trzeba to wszystko najpierw ponaprawiać, a później ścianę. To okienko zamurujemy. Nie będzie go. Sala kominkowa. Tu się za dużo nie zmieniło, tylko płytki kupione do łazienki. No i trzecia sypialnia. Wczoraj jedno okienko włożyłem. Na drugie już mi zabrakło siły. Zaraz będę kończył, bo jeszcze nie dokończone. To na razie tyle.
Sobota się kończy. Dzisiejsza praca. Jedno okno zrobione. Podwójne. I w living roomie następne podwójne. Tylko jutro parapeciki. Nie ma parapetów. Żaluzje założone. Takie chwilowe tylko. Alaska, bye.